Siatkarki Enea Energetyka Poznań ostatnio wygrały mecz z Karpatami Krosno trzy do zera, przełamały serię dwóch pierwszych porażek ligowych. Panie trenerze, Marcin Patyk, szkoleniowiec drużyny poznańskiej, czy to przełamanie będzie mieć jakieś skutki w kolejnych meczach?
No zobaczymy. Mamy nadzieję, że tak. No, szykujemy się teraz do kolejnego meczu z y, Sosnowcem. W sumie o tym meczu z, y, z Krosnem już zapomnieliśmy, bo to już było i, i zaczęliśmy mikrocykl kolejny pod Sosnowiec, y, że tak powiem od, od zera z takim nastawieniem na, typowo na kolejne spotkanie. E, szykujemy się do tego meczu. Myślę, że jesteśmy gotowi i, i, i pojedziemy po zwycięstwo do Sosnowca.
Czy to, że Sosnowiec dotychczas przegrał wszystkie mecze, to ma plusy czy minusy dla pańskiej drużyny?
Mm, nie bierzemy jakoś tego specjalnie w ten sposób. Ja myślę, że jaki to może mieć wpływ, to, to, to może mieć taki wpływ, że Sosnowiec będzie bardzo zmobilizowany do tego, żeby u siebie odnieść pierwsze zwycięstwo. Myślę, że w ten sposób można na to spojrzeć. My na pewno no wiemy o tym, ale zostawiamy to gdzieś tam z tyłu głowy na dobrą sprawę. Skupiamy się na, na sobie, na naszej grze, na taktyce pod przeciwnika, którą mamy ustaloną i, i to są, to są rzeczy, które nas interesują.
Zosia Sobante ostatnio została M V P meczu w Krośnie. Czy to znaczy, że w zespole jest już prawdziwą liderką i na niej teraz będzie spoczywał na jej barkach ten najbliższy mecz w Sosnowcu?
Eee, Myślę, że u nas jest ciężko póki co wskazać tak jedną liderkę na boisku. Zosia zagrała super mecz w Krośnie. Cały zespół tak na dobrą sprawę zagrał bardzo, bardzo fajnie i, i tam było, można powiedzieć, że wiele osób też do tego, kilka, może nie wiele, a kilka osób do tego, żeby, żeby gdzieś tam również powalczyć o, o tą statuetkę. Ale myślę, że myślę, że my jesteśmy takim zespołem, że tutaj w, na, w naszej drużynie siła i w całym zespole siła. Eee, Ja sobie tego życzę jak najbardziej, żeby gdzieś tam jedna, druga osoba troszkę brała te trudne momenty w swoje ręce i żeby wychodziła na, naprzód i, i stawała się liderką, a myślę, że troszkę jeszcze potrzeba na to czasu, eee, ale, ale myślę, że i, i tak mimo wszystko my, my przy takim młodym zespole będziemy tutaj bazować na Na, na, na całości zespołu, e, nie na, nie na jednej osobie jako liderce.